Witam Was bardzo serdecznie. MentalJoga, dzisiaj środa. Dzisiaj opowiadam o oddechu i zobaczcie mojego przyjaciela lwa, bo chciałabym, żebyście bardziej sobie zwizualizowali to, co się dzieje, kiedy doświadczamy sytuacji. Mówiliśmy w poniedziałek o sile życiowej naszej, albo demotywującej, albo nas wspierających, czyli o stresie. Jak sobie z nim radzić, tak żeby nas wspierał, a nie właśnie odbierał tą moc. A więc chciałam przypomnieć, jeśli wiecie, już, bo już o tym wspominałam, że to, co się dzieje w nas w takich sytuacjach dla nas trudnych życiowo, czy osobiście, czy zawodowych, to jest związane z tym, co było dawien dawna. Czyli ludzie, kiedy uciekali przed dzikimi zwierzętami, uruchomiała się w nich taka sytuacja stresowa, ale ona uruchamiała taką walkę albo ucieczkę, czyli przetrwanie, walka o życie. Dzisiaj dokładnie taka sama funkcja takiego przetrwania została w nas utrwalona. I wszystkie sytuacje, które cię dojeżdżają, z którymi sobie nie możesz poradzić, które wywołują właśnie reakcję stresową w organizmie, odpalają wszystko to, co działo się dawno, dawno temu. A więc przyspiesza nasz oddech, czujemy się niestabilni, pocą nam się ręce, bardziej czujemy taką pompkę i nam jest gorąco, serce nam bije coraz mocniej i włącza nam się właściwie taki chaos myśli. Nie jesteśmy w stanie podjąć spokojnie racjonalnych decyzji, ponieważ jesteśmy mocno pod wpływem emocji. A takie wyregulowanie oddechu, czyli kiedy oddychamy przez nos bardzo wolno i spokojnie, powoduje, że nasze ciało dostaje informację, że jesteśmy bezpieczni. Nie ma tam żadnych dzikich zwierząt, nie ma takiej sytuacji, która zagraża naprawdę naszemu życiu. Dlatego warto pracować z tym oddechem, przytulić tego lwa, pogłaskać go i nauczyć się pracować i zarówno mentalnie, jak i fizycznie z reakcją stresową, po to, by nasze życie po prostu było lepsze. I jeżeli chcecie, aby w waszych firmach przeprowadzić takie szkolenie mentalno-oddechowe albo znaleźć rozwiązania na przykład na takim wyjeździe, który planuję 1, 2, 3 września pod Poznaniem, po to, aby się właśnie znaleźć taki balans w życiu, żeby pokazać Wam dokładnie narzędzia, z którymi możemy pracować po to, żeby to nasze życie było bardziej stabilne i żebyśmy <laughs> mieli możliwość nie bać się tego lwa. Zapraszam, szczegóły w komentarzu.